Od brata tu ze starej posesji jeszcze, co została, nie lotuje, tak jak powiedziałem na filmie u Wiktora, że stąd nie lotuje. Tu z tych małych gołębniczków drugie i trzecie miejsce przegrane setnymi.
Rok temu.
Tak jest, setnymi.
A w tym roku gołębnik rozpłodowy.
Rozpłodowy od brata wszystkie gołębie są, to za to tu jest laleczka. To za to zaraz pierw młodego zaprezentuję.
Dokładnie.
Prezentuję gołąbka o numerze 6363. O, fajny numer ma.
6363, no.
Tak jest. 0153. Nie wiem, co to będzie, bo to 3, 6, 3, 6, 7, 8. Dwa lotka. To jak będą do odebrania, to już będę starszy. Zaszczepiony ten młody jest na pewno, bo tu szczepiłem te gołębie.
Mhm. I teraz tak, zaraz pokażę matkę, tylko tak w skrócie. Konkretne informacje o tym gołębiu 6363.
6, 3. Ojciec jest od Grześka Foxa. To był najpóźniejszy gołąb. Ja go wrzucił na 360, taki ciężki, mówię, po co ja go dał? On piszczał. I wierzę, że na drugi dzień sam przyszedł i z konkretnych gołębi od Grześka Foxa, a matka to wyjątek. Liczona do Inter, do Gępy.
Dziesiąta samica Polski.
Wiem, że w strefie była druga z 900 czy z 800, supermaratonu była w strefie druga. 12 na 12 w D kategorii 10, bodajże 32 albo coś.
Dziesiąta samica Polski. Dokładnie.
No 10 w Polsce w D.
Pokażemy ją. No i mamy teraz, drodzy hodowcy, gołębia kolejnego, czyli matkę tego gołębia, dziesiątą samicę Polski.
Pokażę. Ale jedynka, jedynka, dwójka, dwójka, no stop. Praktycznie ona ma, żebym się nie mylił, 12 konkursów w roku, może na dwóch stronach. Ona nigdy ogonka nie miała. To jest gołąb na 100 i na 900. Wszystko. 12 na 12, później chyba 12 na 11. W jednym roku z jajkiem była na pierwszy lot, to nie dałem, 100%, 12 na 12. Wywodzi się z matki strony od Marksa, a ojciec nieznany, bo brat zapomniał zapisać i będzie X-y. Ale matka od Marksa. Mam ją w rozpłodzie, 17 rok.
No i to jest ta wybitna samica, dziesiąta samica Polski.
W D kategorii. Nawet Gnyczarek wtedy dzwonił, bo on miał chyba najlepszą samicę w trzy samca w Polsce. No. W D kategorii, nie wiem, 32 albo coś, ale 10. gołąb Polski w D kategorii, no to musiał zapierniczać za przeproszeniem.
Także drodzy hodowcy, zapraszamy i dobry lot.
Pierzy się, no, zapraszam, no. Dobry, no.